Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Dawno mnie tutaj nie było, ale już wracam z kolejnymi tematami odnośnie manifestacji, kreacji, świadomej zmiany i sięgania po cel z mm, lekkością. A dzisiaj mam taki temat, um, czego potrzebujemy, jakich dwóch elementów potrzebujemy, żeby świadomie sięgać po cel, manifestować, kreować, dokonać świadomej zmiany w swoim życiu. Te dwa elementy, o których chcę dzisiaj powiedzieć, to jest pewność i pewność siebie. Czyli żeby dokonać w życiu świadomej zmiany w jakimkolwiek aspekcie swojego życia, potrzebujesz tych dwóch elementów. Potrzebujesz pewności i pewności siebie. No to zacznijmy od tego, co to jest pewność. Pewność to jest takie poczucie w tobie, że jak coś ma być, to będzie. Czyli zobacz, jeżeli dojeżdżasz do pracy autobusem, albo tramwajem, albo pociągiem, to wychodząc z domu masz poczucie pewności, że ten autobus, tramwaj, pociąg przyjedzie i dojedziesz do pracy. O takie czucie, o takie poczucie mi chodzi. Czyli zobacz, ty nie masz wątpliwości, ty się nie zastanawiasz, czy ty dojedziesz do pracy, czy nie. Ty nie masz takiej myśli, no to pójdę do pracy, jak przyjedzie autobus, pociąg albo tramwaj. Tylko ty zaczynasz już działać, czyli wychodzisz do pracy, bo masz pewność, tak, że coś jak ma być, to będzie. Czyli, że ty się w tej pracy znajdziesz, że ty do niej dojedziesz autobusem, tramwajem albo pociągiem. To jest pewność, to poczucie, że jak coś ma być w twoim życiu, w twoim dniu, To będzie. I teraz zobacz. Przyjrzyj się temu, co się dzieje w Twojej głowie. Ty masz to poczucie pewności, bo Ty w pewnym momencie wyobraziłeś, wyobraziłaś sobie to, że Ty dojeżdżasz do pracy tramwajem, autobusem, pociągiem i siedzisz w tej pracy i robisz to, co jest do zrobienia. Najpierw był pewien obraz w Twojej głowie, dzięki czemu Ty zdecydowałaś, zdecydowałeś się na podjęcie takich, a nie innych działań, że będziesz pracować tu i tu i że będziesz dojeżdżać w taki i w taki sposób. Najpierw był obraz w Twojej głowie, który wzbudził w Tobie poczucie pewności, że tak właśnie będzie. I to nie ma znaczenia, że czasami nie przyjedzie ten tramwaj, autobus, a spóźni się pociąg. Te takie drobne wpadki rzeczywistości kompletnie nie odbierają Ci pewności. Tak? Ty założyłeś, założyłaś, że będziesz dojeżdżać do pracy w taki i w taki sposób, masz tę pewność i to realizujesz. Hmm? I teraz, to jak w takim razie zbudować pewność, jeżeli chciałabyś, chciałbyś sięgnąć po coś, coś wykreować, coś zmanifestować, spełnić jakieś marzenie? Pewność kreujemy poprzez slajd, czyli poprzez wyobrażenie sobie, że to, czego chcesz, już jest Twoje. Czyli Ty musisz mieć w sobie obraz, stworzyć obraz i ten obraz ma być tak piękny, tak cudowny, tak doskonały i tak pobudzający wszystkie Twoje zmysły, żebyś miał, miała pewność, że to, czego chcesz, jest już Twoje, albo przynajmniej jest dla Ciebie możliwe. I co z tego, że jeszcze nie masz tego w rzeczywistości materialnej? Ty zaczynasz pierwszy krok kreacji, manifestacji, sięgania po cel albo świadomej zmiany, nazwijmy to tak bardzo ogólnie, od tego, że wyobrażasz sobie coś, co chcesz mieć, coś, co ma zaistnieć w Twoim życiu I wzbudzasz w sobie tym obrazem czucie, poczucie pewności, że to w Twoim życiu będzie. Tak jak pewnie wychodzisz na tramwaj, tak czujesz w sobie pewność, że to, czego chcesz, będzie Twoje, a najlepiej jest już Twoje. I teraz, co nam daje to posiadanie tej pewności? Posiadanie tego poczucia pewności sprawia, że my się nie niecierpliwimy, że my nie tupiemy nogami, że my nie oczekujemy, że my nie żądamy, żeby coś stało się już. Tylko po prostu cierpliwie, spokojnie i pewnie robimy to wszystko, co do nas należy. Czyli wracamy do tej metafory z tym pociągiem, autobusem, tramwajem. Ty wstajesz rano, ubierasz się, szykujesz i robisz to, co ty masz zrobić. Czyli wychodzisz z domu na przystanek albo na stację kolejową. To jest to, co ty masz zrobić. I ty nie popychasz motorniczego, nie sprawiasz, że autobus przyjeżdża wcześniej. Ty nie masz z tym nic wspólnego. Ty po prostu robisz to, co jest do zrobienia po twojej stronie. Idziesz na przystanek. A całą resztą zajmuje się ktoś inny. Ty stojąc na przystanku masz pewność, że ten autobus przyjedzie i że ty dojedziesz do pracy. Czyli możesz się nie niecierpliwić, możesz nie oczekiwać, możesz nie żądać. Ty po prostu ustawiłaś, ustawiłeś w swojej głowie pewną rzeczywistość. Dojeżdżam do pracy autobusem, tramwajem, pociągiem. I tyle. I nagle to się dzieje. Jeżeli ty tupiesz, oczekujesz i żądasz, no to, to znaczy, że twój umysł bardzo chce to wszystko kontrolować, no i że nie ma zaufania do życia, do świata. No i tu warto popracować ze swoim myśleniem, ze swoim umysłem. Ale przyjrzyj się tej metaforze wychodzenia na pociąg, autobus, na tramwaj, albo po prostu pójścia do pracy spacerem na nogach. To jest, masz pewność, że znajdziesz się w tej pracy, tak czy siak.
Czyli pierwszym elementem, który nam pozwala na świadomą zmianę, manifestację, kreację, jest poczucie pewności w ciele. Poczucie pewności budujemy najłatwiej, najszybciej wyświetlając, wizualizując sobie obraz osiągniętego celu, osiągniętej zmiany. Natomiast drugim elementem jest pewność siebie. I co to jest pewność siebie? Pewność siebie to jest takie poczucie w tobie, że kiedy mówisz, że coś zrobisz, to to robisz. I teraz jest pytanie do ciebie. Jak często mówisz sobie, że coś będziesz robić, a następnie tego nie robisz? Z różnych powodów. Sabotujesz samego siebie. Jak często podejmujesz, wydaje ci się, że podejmujesz decyzję, że zacznę robić to i to, po czym zaczynasz to robić, a potem przestajesz to robić. Czyli finalnie powiedziałem, powiedziałam, że będę robić, ale po pewnym czasie nie robię. To jest bardzo ważny element, proszę Cię, dotrwaj do końca. I teraz tak, jeżeli Ty nie budujesz zdyscyplinowanymi działaniami swojej pewności siebie, to nikt nie jest w stanie tej pewności siebie w ciebie nalać. Każdy sam buduje w sobie pewność siebie. Jak mówię, że zrobię, to zrobię. Jak sobie obiecuję, że zrobię, to zrobię. Dzięki temu buduję zaufanie do siebie. Kiedy mówię, że coś zrobię, a następnie to robię, dotrzymuję sobie słowa. To buduję zaufanie do siebie. Jeżeli mówię, że coś zrobię, po czym tego nie robię, odpuszczam, to za każdym razem, kiedy tak, tak się dzieje, tracę zaufanie do samego siebie. A przez to tracę kawałek po kawałeczku pewność siebie. Zawodzisz samego siebie.
No to teraz dalej. W jaki sposób budujemy pewność siebie? Tylko i wyłącznie zdyscyplinowanym działaniem. I ja serdecznie polecam, jeżeli Twoja pewność siebie, Twoje zaufanie do samego siebie jest na niskim poziomie, jest niewielkie, to ja serdecznie polecam zaczynać od małych kroków. Czyli nie wchodzimy od razu w Himalaje na raz, tylko małe kroczki, no bo to znaczy, że nie mamy zbyt dużej dyscypliny, nasze zaufanie do siebie jest niewielkie, pewność siebie jest niewielka, więc lepiej zacząć małe kroki. Czyli jeżeli chcesz zmienić styl życia, to nie zmieniasz wszystkiego od razu, tylko małymi krokami. Na przykład obiecujesz sobie, postanawiasz, podejmujesz decyzję, że będziesz rano pić szklankę ciepłej wody i zaczynasz to robić przez tydzień, dwa, a następnie w trzecim tygodniu dokładasz coś jeszcze. Po prostu pewność siebie, tak jak się traci szybko, tak buduje się wolniej. Buduje się wolniej niż się ją traci. Tak to brzmi dokładnie. Więc małe kroki bardzo serdecznie polecam. I co buduje nam jeszcze pewność siebie? Coś, co, no, coś, co nazywamy deklaracją, tak? Czyli możesz to zrobić w ten sposób, że wstajesz rano, tak? I zapisujesz sobie, co dzisiaj zrobisz. To jest Twoja deklaracja. I Twoim zadaniem jest zrobić to, co napisałaś, napisałeś rano. A wieczorem patrzysz na karteczkę, którą zapisałaś, zapisałeś rano. Co z, co z tej kartki wykonałaś, wykonałaś. I wieczorem potwierdzasz sobie swoją pewność siebie, swoje zaufanie do siebie, zaznaczając, co wykonałeś z dzisiejszego planu, mm, albo przeglądając sobie, tak, albo opisując, co dzisiaj zrobiłeś, zrobiłaś z tego, co rano zapisałaś, zapisałeś. I jeżeli będziesz trzymać taką dyscyplinę, to po pewnym czasie będziesz miał coraz więcej pewności siebie. I teraz po co ja o tym wszystkim mówię?
Dlatego, że do tego, żeby sięgać po świadomą zmianę, żeby manifestować, żeby kreować, ty potrzebujesz dwóch rzeczy. Potrzebujesz dwóch rodzajów działań. Działań emocjonalno-mentalnych, czyli takich działań, które będą w tobie budować pewność, to poczucie pewności, że to, czego chcesz, jest dla ciebie możliwe, jest już twoje, jest na wyciągnięcie ręki. Czyli potrzebujesz pewności. Potrzebujesz stałego, stabilnego, niezachwianego wątpliwościami obrazu w sobie. Musisz widzieć siebie swoim wewnętrznym wzrokiem. Musisz czuć siebie swoim wewnętrznym zmysłem czucia siebie, że ty już jesteś tą osobą, którą się chcesz stać i że ty już masz to wszystko, co chcesz mieć. Dlatego potrzebujesz tego poczucia pewności, że to już jest moje i wtedy jesteś spokojny, wtedy jesteś otwarty, wtedy nie jesteś zniecierpliwiony, wtedy nie jesteś oczekujący, wtedy jesteś rozluźniony, zrelaksowany, bo masz w sobie poczucie, że to coś, czego chcesz, już jest twoje. A jeżeli coś nie dzieje się tak, jak ty sobie to zaplanowałeś, zaplanowałaś, to nie szkodzi. Rzeczywistość nie od razu będzie taka, jak ty chcesz i nie wszystko będzie się układać od razu tak, jak ty sobie to zaprojektowałeś, zaprojektowałaś. Ale ty masz w sobie tę pewność, że to, czego chcesz, tak czy siak, będzie twoje, tak jak ten tramwaj, który tak czy siak przyjedzie i tak czy siak, czy tramwajem, czy autobusem, czy pociągiem, czy boltem, czy na piechotę do pracy dojdziesz i będziesz w tej pracy. Więc jeżeli masz tę pewność, to wszelkiego rodzaju wyzwania i to wszystko, co nie od razu układa się tak, jak ty byś chciał, przyjmujesz ze spokojem. Ty się nie napinasz. Ty po prostu patrzysz i mówisz, aha, wszystko, cokolwiek się wydarza, jest dla mnie korzystne. A skąd płynie to zdanie? No źródłem tego jest ta pewność w tobie, to poczucie, że jak ma być, to będzie.
I to jest pierwszy element, działania emocjonalno-mentalne, które budują Twoją pewność, spokój wewnętrzny, nastawienie do wszelkiego wyzw- do wszelkich wyzwań, do wszelkiego rodzaju porażek, które gdzieś tam po drodze mogą być. Ale drugim elementem świadomej zmiany, manifestacji, kreacji, sięgania po cel są działania. Ty musisz własnymi rękoma robić coś w rzeczywistości materialnej i przebierać nogami do celu, swoimi nogami. Czyli ty musisz działać. I jeżeli ty nie masz w sobie zaufania do siebie, jeżeli ty nie masz pewności siebie, to będzie ci trudno działać, przebierać nogami do celu. Dlaczego? Bo umysł cię będzie sabotować, ponieważ nie wyrobiłeś sobie zaufania do samego siebie. Ileś dziesiąt, ileś set razy wcześniej zawiodłeś, zawiodłaś samego siebie, obiecując i nie robiąc. Więc twój umysł to wszystko pamięta. I co z tego, że ty będziesz mieć piękny obraz swojego celu, osiągniętego marzenia i zmiany, której chcesz dokonać, jak ty palcem nie ruszysz. Albo zaczniesz coś robić, a potem przestaniesz, a potem się wycofasz, bo umysł ci powie, nie umiesz, nie potrafisz, tyle razy zawiodłeś, tutaj się nie sprawdziłeś, tutaj sobie obiecałeś, już tyle razy miałeś postanowienia i żadnego nie dotrzymałeś i jesteś w dupie. To po co się za to zabierasz? Nauczyłeś się zawodzić samego siebie. Nauczyłeś swój umysł wypominać ci to wszystko, czego nie zrobiłeś. No to teraz potrzebujesz budować pewność siebie małymi krokami. Czyli mówię, że zrobię i robię. I za każdym razem pokazuję mojemu umysłowi, patrz stary, przez tydzień, do, co mówię, to robię, dotrzymuję sobie słowa. I po pewnym czasie, kiedy będziesz chciał sięgnąć po cel, usłyszysz od swojego własnego umysłu: jasne, damy radę to zrobić. Oczywiście, że po to sięgniemy. Umysł wie, że, że, że musicie działać, że ty musisz działać. I teraz jeżeli ty dasz przykłady, pokażesz swojej głowie, zobacz, Już tyle żeśmy zrobili. Obiecywaliśmy i dotrzymaliśmy słowa. To umysł powie, dobra, masz takie marzenie? Super, trzeba działać, działajmy, nieważne ile nam to zajmie, co tam trzeba będzie zrobić, ale będziemy robić, bo jesteś do tego przyzwyczajony, bo masz do siebie zaufanie, które nabyłeś, które odbudowałeś. I dzięki temu możesz spokojnie, krok po kroku wykonywać to, co jest do zrobienia, działać, nie martwiąc się, cierpliwie stawiając krok po kroku, robiąc pierwszą rzecz, drugą rzecz, trzecią rzecz, robiąc co jest do zrobienia, bo jesteś do tego przyzwyczajony, bo masz zaufanie. Mało tego, ty ćwicząc to zaufanie do siebie, ty kiedy je odbudowywałeś, to mierzyłeś się z różnymi rzeczami. I teraz nie boisz się, że coś będzie za duże dla ciebie do zrobienia. Mało tego, ty zaczynasz świadomie podejmować decyzje, co zrobisz, czego się podejmujesz, dlatego że teraz dla ciebie jest ważne to, że jak ty obiecasz, że coś zrobisz, to to zrobisz. Czy ty to obiecasz sobie, czy ty to obiecasz komuś, to nie ma znaczenia. Czyli ty zaczynasz świadomie przemyśliwać, podejmować decyzje. Aha, czy ja dam radę to zrobić? Nie, teraz nie dam rady tego zrobić, bo nie mam czasu, więc sorry mój kolego, koleżanko, tym razem tego dla ciebie nie zrobię. Ludzie sukcesu podejmują decyzje wolniej. Oczywiście sukcesu cokolwiek pod tym rozumiesz, ale ludzie, którzy czują się ludźmi sukcesu, podejmują decyzje wolniej. Nie obiecują wszystkim, że coś zrobią, bo oni wiedzą, że jak coś obiecają, to muszą to dowieść. Oni nie chcą stracić zaufania do siebie. Oni nie chcą obiecać, a potem się z tego wycofać. Więc oni podejmują decyzje wolniej, co będą robić, co dla kogo będą robić. Podejmują przemyślane decyzje, co będą po kolei robić, bo oni wiedzą, Że jak coś postanowią, że zrobią, to to zrobią. Więc się nie rzucają na zmianę, której chcą dokonać bardzo szybko, bo wiedzą, że potrzebują pewności, czyli ugruntowanego obrazu w sobie, że to jest już ich. I potrzebują pewności siebie, czyli pewności, że jak coś trzeba zrobić, to oni to zrobią. Zatem, jeżeli myślisz o zmianie, to przyjrzyj się, na jakim poziomie od jeden do dziesięciu jest Twoja pewność, czyli ten obraz w Tobie, że to, co chcesz, jest już Twoje, że to, co ma być, to będzie. I na ile na skali od jeden do dziesięciu masz w sobie pewność siebie, że to, co postanowisz, to zrobisz, że to, co jest do zrobienia i Ty masz to zrobić, to Ty to wykonasz, to Ty to zrobisz. Manifestacja, kreacja, każda zmiana wymaga dwóch kroków, dwóch rodzajów pracy. Z tej pracy emocjonalno-mentalnej i działania w rzeczywistości zewnętrznej. Nic z nieba nie spada, ale łącząc oba te działania, sięgamy po cel z lekkością. Zmiana, której chcemy, następuje niejako naturalnie. Jest łagodna, a nie gwałtowna. Daje nam czas na to, żebyśmy po kolei zmieniali elementy w swoim życiu i też spokojnie, powoli, z zaufaniem zmieniali siebie, żeby w tej nowej rzeczywistości i żeby w tej zmianie, której chcemy, żebyśmy tam wystali. Więc sprawdź sobie pewność i pewność siebie. Jak to u Ciebie jest. Tyle chciałam się z Wami podzielić takim tematem. Dajcie znać w komentarzach, jak to dla Was brzmi, co sobie z tego dobrego bierzesz. Może masz jakieś przemyślenia związane z pewnością i e, pewnością siebie. E, zapraszam na stronę akademia transerfingu kropka p l. Tam mamy dużo warsztatów, dużo webinarów, będzie się tam dużo działo, są też kursy Sprawdź, zapraszam, zapisz się do naszego newslettera. Wszystkie linki masz na dole pod tym filmem. A jeżeli potrzebujesz indywidualnego wsparcia, to też Cię serdecznie zapraszam. Otworzyłam ponownie kalendarz dla ludzi, którzy chcą współpracować ze mną indywidualnie, żebym pomogła im sięgnąć po ich cel i urzeczywistnić zmianę, której w życiu pragną. Również link do takiej konsultacji wstępnej jest na dole pod tym filmem. Zapraszam, skorzystaj. Może akurat ja będę mogła Cię wspierać na tej drodze do Twojego celu i do tej zmiany, o której marzysz. Pięknie dziękuję, ściskam, pozdrawiam, do kolejnego filmu.